Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Średnia arytmetyczna cen 6 akcji na giełdzie jest równa 500 zł. Za 5 z tych akcji zapłacono 2300 zł, cena szóstej akcji jest równa. Zobaczmy, czyli tak, mamy średnio 6 akcji, każda kosztuje 500 zł. To ile one są w sumie warte? 6 razy 500, krótki rachunek to jest 3000 zł. Tyle mamy w akcjach. Co my wiemy? My wiemy, że za 5 z tych akcji zapłacono 2300, czyli 5 akcji, zbiór tych 5 akcji kosztuje, jakby to zapisać, 5 akcji kosztuje 2300. No to zobaczmy, że zostało nam, za 5 zapłaciłem 2300, została mi jedna akcja, no to żeby się dopełniło do 3000, to ile ona musi kosztować? No oczywiście 700 zł. 2300 plus 700 da nam 3000 zł. Możemy zrobić to po prostu takim równaniem. 5 akcji kosztuje 2300, czyli 2300 plus jakiś x daje nam 3000. No i x to jest 700. I to jest odpowiedź. Czyli odpowiedź D.